Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie wielką grę, ale zagramy sobie postaciami, które mam aktualnie na trzydziesty piąty rank, czyli właśnie tymi czterema. Jest to Sprout, Nita, Colt i Colette. Tymi czterema postaciami sobie zagram na Big Game, zobaczymy, jak wyjdzie. Myślę, że fajny taki trochę inny odcinek, jeżeli wam się spodoba. E, zostawcie oczywiście łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, może uda się dobić czterdzieści cztery tysiące. E, zobaczymy, więc zostawcie subika. I oczywiście będę też tutaj grał jako boss. Wydaje mi się, że jako boss będzie po prostu ciekawiej, także e, ja oczywiście tutaj lecę z pierwszą grą i widzimy się, jak będę bossem. Dobra, jesteśmy tu, jestem w końcu tutaj e, bossem, jeszcze się trafiło Brawl T V, zobaczymy sobie, jak tym Coltem tutaj wyjdzie. No trochę jednak tu musiałem poczekać i ja się trochę teraz przykampię. Akurat fajnie, że na pierwszy meczyk e, właśnie się udało trafić jeszcze Brawl T V. Okej, tu Byron od razu porobiony, czy oni w ogóle grają? Bibi się kręci, też się pokręcimy, czy oni mi tutaj dadzą to? Colt też się kręci, tylko czy oni mnie będą bili, czy nie? Bo tu widzę, że Nita... E, a, on chce chyba mi oddać. Dobra, fajnie, że mi tutaj oddają. W sumie tak naprawdę nic za to nie ma, ale wiecie, zawsze będzie powiedzmy ta wygrana. A, no jak widzicie, fajnie się trafiło, bo tutaj wszyscy oddają. E, nie wiem, czy ta Nita będzie chciała oddać, ale okej, no niestety ta Nita nie. E, ta Nita nie chce oddać, chociaż, chociaż no raczej sama nic nie zrobi. Oni tutaj wszyscy w piątkę sobie stoją. Ja nie będę ich atakował, ci, którzy mnie nie atakują, to ich po prostu e, zostawię. Tutaj ktoś siedzi, kto tutaj jest? A, Edgar, dobra. Nie wiem, czemu w ogóle oddają, nie wiem, może Brawl T V jest czy coś. No chociaż tutaj już mnie trochę obiła ta Bibi, przynajmniej raz mnie walnęła, a chyba się tutaj obudzili. Dobra, ult od razu. Raczej nie wiem, czy oni w ogóle są w stanie mnie porobić. Dobra, porobiony Byron, ale mamy jeszcze czterdzieści pięć sekund do końca i chyba będzie to wygrane, zaśmiejemy się. Chociaż fajnie, że oddają. E, no tak jak mówię, nic za to nie mam, ale, ale no wiecie, wygrana ona będzie. E, pierwsza postać powiedzmy za nami, jeszcze zostaną trzy oczywiście. trzydzieści sekund jeszcze, no teraz już dwadzieścia sześć, więc e, okej, no chyba będzie jednak wygrana. No tutaj jeszcze sześćdziesiąt cztery tysiące H P, no schodzi powoli, bo atakują. Ale wiecie co, ubiję ich. E, oni teraz mnie widzę zaczęli atakować. Dobra, przeładowanie. Colt, czy on padnie? Nie padł, ale no dobra, oni już nie zdążą tutaj na pewno. Edgar sobie tam cały czas w krzakach siedział. E, zaśmiejemy się jeszcze raz. No i mamy pierwszą e, tutaj gierkę wygraną. Zobaczymy w ogóle, jakie tutaj puchary są. Okej, tysiąc dziewięćset, tysiąc sto, prawie dziewięćset i tysiąc, no więc dosyć w sumie podobnie. Wcześniej jak grałem właśnie, to też się trafiło tam tysiaki, tysiąc sto jakieś. Dobra, więc teraz biorę sobie y, kolejną postać. Stwierdziłem, że będę je brał powiedzmy w kolejności w takie, jakie wbiłem, więc Sprouta sobie zostawimy na koniec. A teraz lecimy sobie z Nitą, bo właśnie Nita to była moja e, kolejna postać na trzydziesty piąty rank zaraz po Colcie, więc sobie wybieram Nitę. Wezmę sobie może, niech będzie ten świąteczny skin, czekajcie, tutaj E, oczywiście leczenie i tarczę, więc lecimy sobie z kolejną grą. Dobra, lecimy w końcu z drugą postacią. E, jeszcze przed nami dwie, tym razem Nita. No Nita może być trochę fajniej niż, e, niż właśnie tym Coltem. Zobaczymy, czy tutaj będą e, też oddawać, bo nie wiem, jakoś na tym wyższym poziomie trochę e, częściej po prostu oddają. Dobra, ubity, ubijamy ich oczywiście, tutaj Edgar się kręci, Nita też. Nie wiem, czemu oni tutaj w ogóle oddają na tym poziomie. Czy mi się po prostu nie chce tego grać, ale jak widzicie tutaj e, ta Bi mnie dosyć mocno bije. Okej, nie wiem, czy oni oddają, w sumie to są dwie Bi. Bi naprawdę mocno, ja bym sobie musiał miśka naładować. Byron się kręci, bo oczywiście jest to hardcore, tutaj hardcore wysnawił, więc ja go ubiję, będę sobie miśka feedował przy okazji. Tu chyba też oddają, tutaj chyba też się odda. Nie wiem dlaczego, ale oni tutaj, e, no może nie wszyscy, ale jakoś oddają. Jak widzieliście w poprzednim meczu, e, tam też mi oddali, więc no nie wiem, nie wiem, czemu tak się dzieje, ale tarczę używamy sobie tutaj, bijemy ich. Więc prawdopodobnie będzie tutaj kolejny meczyk, można powiedzieć, e, wygrany. Zresztą tutaj matchmaking też naprawdę mega długo trwa, e, nie wiem, trwa tyle jak, jakby naprawdę jakąś trzy piątkę wbijał czy coś. E, no ale niestety, no wyższe puchary powiedzmy, tutaj matchmaking stara się dobrać po pucharach, więc no oczywiście to jest e, zrozumiałe. Okej, no teraz mnie dosyć mocno biją, tam Bi ucieka przed tym miśkiem, a niestety misiek padł i jeszcze trzydzieści pięć sekund zostało. E, Poautajmujemy sobie trochę, chociaż jak widzicie tutaj się coś odpalili teraz. Ja bym musiał tutaj sobie naładować e, miśka, dobra, jest misiek, położymy go. Te bi, te bi najbardziej mnie tutaj e, wkurzają, bo jednak no ten damage mają dosyć spory. Misiek tam poszedł trochę spuszczał, ja się schowam tutaj e, w tych krzakach e, po lewej na dole oczywiście. Okej, dobra, bi leży. No dziesięć sekund, ja tutaj mam dwadzieścia, no prawie trzydzieści tysięcy H P. E, i jeszcze tutaj siedem, sześć, dobra, no i mamy tutaj kolejną gierkę wygraną. Tutaj można powiedzieć, e, że po części oddawali, bo tam przez chwilę oddawali, przez chwilę atakowali. E, chyba nie mogli się zdecydować, ale mamy tutaj drugą gierkę powiedzmy wygraną. No jak widzicie tutaj tym Byronem był hardcore, e, udało mu się wysnajpić, zresztą nie jest to bardzo trudne, no bo na takich pucharach to tak naprawdę od razu można powiedzieć trafia się do tego samego matchmakingu. Teraz kolejną, trzecią postacią i przedostatnią będzie oczywiście Colette. E, zobaczymy sobie, jak tą Colette pójdzie. Fajnie by było, jakby udało się e, tutaj cztery razy wygrać, e, ale to oczywiście zobaczymy. Myślę, że najciekawiej będzie e, tym Sproutem, żeby wiecie, jakoś w rogu się zablokować ultem czy coś. To sobie jeszcze do tego oczywiście przejdziemy, a teraz lecimy z trzecią grą. Okej, lecimy e, tym razem Colette, więc zobaczymy, jak tu wyjdzie. dziewięćdziesiąt osiem tysięcy H P. E, ja się oczywiście standardowo przykampię. Ciekawe, czy tutaj też będą oddawać. No mam nadzieję w sumie, że nie. No chociaż Edgar się już kręci, Primo też się kręci, B też się kręci. No trochę tutaj e, chyba chcą pooddawać, chociaż ta B i tak atakuje. Dobra, wjazd, tarczy już nie ma. Chociaż dobrze, w sumie fajnie jakby nie oddawali, no bo jednak trochę e, średnie by to było. Trzeci mecz i oddawanie. Nie wiem, czemu na tym poziomie tutaj oddają, no ale e, no trudno, no tak wolą sobie grać. Tutaj pokręcimy się na Edgara, e, bo tutaj oddaję, więc git. Poczekamy sobie, aż tutaj przyjdą, czy oni w ogóle jeszcze przyjdą, e, czy nie poddadzą się. Mam nadzieję, tak jak mówiłem, że nie. Okej, Bi się kręci. No oni się niby kręcą, ale i tak atakują, więc to jest ciekawe, co oni tutaj robią. Dobra, Bi leży.
E, naładujemy sobie ulta kolejnego, nie będę ich ubijał, e, tych co mnie nie ubijają oczywiście, ten pingwin coś tutaj e, sobie, oj, niestety ubiłem, ale nieważne, oj, Primo tutaj, wjazd w niego, e, teraz pada, pięćdziesiąt sekund, ja jeszcze mam siedemdziesiąt tysięcy H P, no Edgar tutaj się kręci, ja też, w ogóle mam trzy tysiące dziewięćset H P, więc no, trochę mało. E, jest to chyba siódmy albo ósmy level, e, chyba siódmy, tak mi się wydaje, przynajmniej nie jestem pewien. Mm, ale no nie, oni tutaj się kręcą, a później mnie chcą e, atakować, no dziwne. Nie wiem, czy ten e, mister P to nie bot, no ale, ale nieważne, no oni chyba już tu raczej szans nie mają, ja mam e, sześćdziesiąt dziewięć tysięcy H P, no pokręcimy się, się tutaj z tym Edgarem, Bee mnie atakuje, Primo też idzie, wjedziemy, okej, kolejny ult, nie, niestety nie mam ulta, bo tutaj trochę więcej do ulta brakuje. Dobra, wjazd, przejechałem ich, więc mamy trzecią grę wygraną, no i znowu tutaj ktoś oddawał, no. Zresztą, no tak jak było w poprzednim meczu, tam się nie mogli zdecydować, czy oni chcą oddawać, czy oni chcą e, atakować. Tutaj było w sumie podobnie, widzicie, tu puchary, no osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć najmniej, więc okej, lecimy sobie teraz z ostatnią postacią, a ostatnią postacią jest Sprout. Zresztą jak widzieliście ten odcinek, bo ja to nagrywam e, w niedzielę, wy odcinek widzieliście w poniedziałek, więc e, mam nadzieję oczywiście, że widzieliście, jeżeli nie, no to wpadajcie. E, ja sobie wezmę tutaj oczywiście ten Star Power i wezmę, spróbuję zagrać z tym drugim gadżetem. Tym gadżetem ani razu jeszcze nie grałem, e, zawsze jednak ten pierwszy, ale spróbujemy sobie, więc lecimy z ostatnią grą. Dobra, lecimy teraz e, z Sproutem oczywiście jako boss. Będę próbował się zablokować w rogu, e, tylko wiadomo, muszę sobie najpierw ulta naładować. Okej, tutaj idą. Sobie obijemy ich, dobra, tam Gale padł, tutaj ktoś idzie, tu idzie B, ubijamy oczywiście. Dobra, oni też tu oddają, ajajaj, tym razem niestety nie wyszło, się kręcą, ale mnie atakują, dobra, też będę ich atakował, w sumie mógłbym sobie e, tutaj walnąć gadżet, żeby e, powiedzmy zresetować sobie tego ulta, ale nie będę tego robił, bo dosyć łatwo tutaj mogę nabić, czekajcie, rzucę tak. Dobra, i jestem zablokowany, teraz tylko ładować ulta i siedzę sobie w tym rogu. No oni znowu kolejny raz, powiedzmy, chcą oddać ten mecz, ale no e, trudno, chociaż trochę nie będę używał gadżetu, bo ja już tu prawie ulta mam naładowanego. Okej, tam Nita dostała, blokujemy, no i znowu się udało, teraz wystarczy e, sobie tak siedzieć cały czas po prostu w tym rogu. Gale tu skoczy, na szczęście nie, e, nie, na szczęście nie doskoczył. Dobra, gadżet, aj, tutaj Gale próbował wejść, B też skoczyła, nie udało mi się tutaj do mnie e, wbić, na szczęście. Okej, myślę, że teraz mogę sobie zmienić. Da radę? Dobra, dało radę. O, jeszcze mogę raz sobie zmienić ulta, także myślę, że mogę teraz naładować, wyślemy sobie emotkę, no oni tutaj za dużo nie mogą zrobić i tak się zresztą podają, oj, chociaż teraz tutaj znikł mi ten ult, a ja je mogłem w sumie gadżetować, bo jak widzicie się tutaj teraz wszyscy zlecieli, jeszcze mi nie wyszło niestety. Okej, użyję sobie tutaj gadżetu, żeby w razie czego móc zablokować. Dobra, jest tutaj tylko Misiek i Primo. Niestety Primo skoczył, więc teraz mam trochę dojazd, ale się tutaj odpalili. E, dobra, że tą Nitę, dobra, Nita padła. Teraz ta B jeszcze, okej, B też. Jeszcze jedna B tu przyszła. Oj, dziesięć procent, szybko tutaj, żeby Misiek nie dobił.
Dobra, ten misiek mnie musi obić, bo tutaj Gale już idzie, nie mogę nic trafić. Czy wytrzymam tutaj e, jeszcze tą chwilę? Chyba nie bardzo, bo jestem w rogu teraz. Okej, chociaż czekajcie, tak? No niestety tutaj się nie udało, zepsułem tam, że e, się nie zablokowałem, oni się odpalili, wlecieli tak naprawdę wszyscy. No, niestety się nie udało, ale trzema innymi postaciami się udało. No tutaj gdybym nie, może użył jednak tego gadżetu, e, to by się udało, ale trudno. Mam nadzieję, że taki odcineczek wam się spodobał, zawsze coś innego. Jeżeli tak było, no to zostawcie łapę w górę, oczywiście też zasubskrybujcie kanał, może uda się do czterdziestu czterech tysięcy dobić. Także zostawcie subika, dzięki za oglądanie, do następnego odcinka, siema.